Dorota Godzina dla portalu Fight24 i SFD.pl. Dorota, zapowiadałaś knockout, co się stało, że nie wyszło?
Witam wszystkich. No, chciałam skończyć przed czasem. Bardzo się starałam, udało mi się doprowadzić do jednego liczenia. No, ale przeciwniczka zaskoczyła mnie naprawdę odpornością na ciosy. I w ogóle mnie zaskoczyła swoją dyspozycją. Szczerze mówiąc, spodziewałam się, że bardziej mi się uda zdominować Kamilę, a tymczasem ona pokazała bardzo agresywny styl walki. Przyjęła dużo mocnych ciosów, ale zupełnie nie poddała się. No i walka się skończyła w pełnym, że tak powiem, na pełnym dystansie. Ale jestem zadowolona.
Po raz drugi walczysz na gali, walczyłaś zorganizowanej przez Piotra Siegoczyńskiego. Dwa razy komplet widzów. Musiało to jakoś się podbudowywać, bo też kibice byli też za tobą.
Nie no, bardzo fajna atmosfera tutaj na tej gali, właśnie komplet widzów. Wspaniale naprawdę się walczy w takiej atmosferze. No powiem szczerze, że mam nadzieję, że będę miała okazję jeszcze powalczyć na takich galach, właśnie z taką oprawą, z taką publicznością. No liczę na jakieś ciekawe propozycje.
No właśnie, a propos propozycji, tutaj usłyszeliśmy od matchmakera pewnej organizacji, że może Sylwia Juszkiewicz na gali FEN by była twoją przeciwniczką. Jak ty się zapatrujesz na taki pojedynek?
Znaczy, to musimy przedyskutować po prostu z trenerem Siegoczyńskim. Wszystko zależy, kiedy by była walka, na jakich warunkach. No nie mówię nie, absolutnie. Kwestia, myślę, że po prostu dogadania.
Kto jest autorem twojego dzisiejszego sukcesu?
No, autorem w ogóle moich podbojów w kickboxingu jest mój pierwszy trener, Piotr Siegoczyński. No tak, trenuję wyłącznie pod jego okiem, także on jest autorem dzisiejszego sukcesu. No i oczywiście jest tu pewien udział mój, stosuję się do jego rad, do jego po prostu treningów.
Powiedz, co to za tatuaże tutaj na twoich...
A tak coś czułam, że wzbudzę tym ciekawość. To są takie tatuaże bardzo teraz modne.
Zmywalne.
Zmywalne oczywiście, nie są to prawdziwe tatuaże, nie mam żadnych tatuaży. Taki dosyć spontaniczny pomysł, akurat tak się złożyło, że jeszcze dzisiaj odwiedzałam moją bardzo dobrą znajomą. Miała takie tatuaże, stwierdziłyśmy, a chodź, zrobimy, będzie fajnie, będziesz błyszczeć na ringu. No i tak widzę, że wzbudziły ciekawość.
Dziękuję Ci bardzo, gratuluję jeszcze raz zwycięstwa, a życzę zwycięstwa na zawodach amatorskich, bodajże za tydzień walczysz znowu.
Dziękuję. Tak, za tydzień walczę w Mistrzostwach Polski Full Contact.
Więc życzę Ci tam kolejnego tytułu, już 30. tytuł to będzie?
Mistrzyni Polski tak około. W różnych regulaminach oczywiście.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Dorota Godzina dla Fight24 SFD.pl.
Dziękuję.